No to, moi drodzy, co się zmieniło? Oczywiście Headhunter to jest numer jeden. Numer dwa, zmiana na Yoke of Suffering i z nowym Anointem Veteran's Wrath. Dzięki temu mamy dalej Rage'a i mogliśmy podmienić Rage Support na Multi-Strike Support. Przeszliśmy na Automation z Steel Skinem. Dzięki temu mamy cały czas praktycznie Immunity to Bleeding. Jak dostaniemy Corrupted Blooda, to on się nawet nie może zestakować tam powyżej pięciu mniej więcej. E, Z racji tego, że jest mniej co półtorej sekundy jest odpalony Steel Skin z powrotem. Ze Divine Flaski z Immunity na Corrupted Blooda wzięliśmy Tincture'a pod kryta i pod um, Attack Speed. Przez to zmieniliśmy z Offal Springs na dwa Tincture'y. No i stąd się wziął Yoke of Suffering właśnie. Dzięki temu mamy bardzo wysoki standardowy szok. Na Guardian Bossach czasami, na przykład na Elder Slayerze miałem pięćdziesiąt stacków szoka, czyli kompletne maksimum. Skoczyliśmy do na ten moment stu dziesięciu milionów D P S na Guardian Pinnacle bossach. Teraz rzecz, o której trzeba będzie pomyśleć, to czy zmienić Aligning z Damage Support na Awakened Elemental Damage. No, nowy Claw, wiadomo, jak będzie możliwość. Lethal Pride z Double D P S-em tutaj. Tak z dwa trzy nody na Double D P S byłyby super, no one będą mega drogie, także zobaczymy. I Thread of Hope Massive, czyli z um, Uber Sirusa. Zobaczymy, można dropnąć z Uber Sirus, jak sami będziemy robić. Ale w ubiegłej lidze były bardzo tanie. Nie wiem, jak teraz będą. Tylko że nie ma, nie ma powodu, żeby, żeby, żeby go brać przed tym, jak będziemy mieli Lethal Pride'a tak naprawdę. Więc kupimy jedno i drugie i wtedy przejdziemy. No i rzecz, którą trzeba zrobić jeszcze, to kupić klastera. Jak będziemy mieli klastera jeszcze e, z medium i small clustera po e, Mana Reservation Efficiency, to połączymy aury z Enlighten i będziemy mogli dodać na przykład z Anger Aurę zamiast Herald of e, Ice. No ale to jest już na, na kompletny min-max. Myślę, czy by nie zmienić już shielda na Svalina. Wbiłem teraz na spokojnie dziewięćdziesiąty siódmy level. Bez ginięcia. Okej. Mamy dziesięć mapek. Tylko pytanie, czy chcemy mieć Nemesis Scaraba, czy, czy dodatkowy Legion Scarab. Próbowałem też Legion Scarab of, Legion Scarab of Eternal Conflict. I super, bo było o wiele więcej dropów. Problem polegał na tym, że tekstury znikały. A dokładniej nie było żadnych cząsteczek, jeśli chodzi o spele. Znikały całkowicie tekstury ziemi, potworów i e, mrugał cały ekran z powodu ilości stacków na Headhunterze, które mieliśmy, ilości projectili, które były. E, no i po prostu no nie da się. <laughs> Spróbujmy z Nemesisami zrobić dziesięć. Ok, to jest nasz koszt na dziesięć map. I zobaczymy, co z tego będzie.
Nie no, może w niej pływać bananek i masło, bo to jest taka turbokawa.
No właśnie, czuję, że jest taka jakaś drapiąca.
No jest.
Myślałem, że to arszenik. Yeah. Mm, quality gameplay. Cyk. A ty Lightning Arrow lecisz. Dobra, dobra, nie L S. Sorry, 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 sorry. Pomyłka, pomyłka, pomyłka. Mój błąd, mój błąd, mój błąd. Uuu. Mm, Divinik. Zrobimy podliczenie. piętnaście Divine'ów. Na czysto. Sprawdźmy jeszcze, ile teraz stoi Divine. sto osiemdziesiąt sześć. Podzielić na... No, mieliśmy problemy z, z wylejącym się klientem. No, jakieś dwa trzydzieści pięć policz, policzmy. sześć Divine'ów na godzinę. W normalnych warunkach powinno być siedem i pół. I to z wywitrowanymi wszystkimi niskimi currency, żeby tego nie sprzedawać po prostu. Także no, znośnie, nie? Atlas z Legionem, P N Beyond i, i Mirror. Delirium. Tylko skaraby. To przy kolejnym streamie zrobimy kolejnego challenge'a e, i zaczniemy w takim razie próbować Divination Card. A tymczasem to na dzisiaj tyle.